Poranek mozolnie przedzierał się przez szczeliny w niskich, burych chmurach. Ktoś wyszedł z domu naprzeciwko i padł na ziemię, jakby przymierzał się do zrobienia pompki. Alistair Patterson, strażnik więzienny, który utrzymywał, że jest urzędnikiem państwowym, sprawdzał, czy pod jego samochodem nie ma bomby. Z progu obserwowała go żona w turkusowej koszuli nocnej i z psem na rękach. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny, wiosenny, czerwcowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. To, kochani, będzie jedna z najlepszych powieści tego roku. Szczera, prawdziwa, bolesna i bardzo rzeczywista. Słuchajcie, to jest również historia, o której sama autorka w posłowiu napisała tak. Jest to fikcja literacka, zainspirowana jednak prawdziwymi wydarzeniami. Historia bratobójczego konfliktu. Lata 70., Irlandia Północna. Zamachy, strzelaniny, łapanki. Gdzieś tam kiełkująca zakazana miłość. I nie, kochani, tutaj nie będzie happy endu. Przed wami głośna, nagradzana, piękna literatura piękna, Nasze winy, Louise Kennedy, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z Wydawnictwem Poznańskim. To jest powieść piękna. Tragedia w kilku aktach zaledwie, z takim efektem trzeźwiącym dla czytelnika. Wymusza na nas uwagę, wymusza na nas skupienie, trzyma czytelnika w stanie takiej permanentnej gotowości. Louise Kennedy zadbała, byśmy cały czas byli obok naszych bohaterów, byśmy nigdy nie tracili ich z oczu. Irlandia Północna, przedmieścia Belfastu, rok 1975. Mamy tutaj samo serce konfliktu, jądro bratobójczej walki. Kuszla jest młodą nauczycielką po dwudziestce, która uczy w szkole katolickiej. Tak, Kuszla jest katoliczką i to teraz jest problem. Po godzinach natomiast opiekuje się zapijaczoną matką i pracuje w rodzinnym pubie. Często odwiedzają go agresywni brytyjscy żołnierze, również większość klientów jest protestantami. I to właśnie tam za barem Kuszla poznaje przystojnego prawnika, prawnika w średnim wieku. Wyrafinowany, inny, ktoś, przy kim od razu chciałoby się być lepszym niż jest w rzeczywistości. Michael. Michael jest protestantem, Michael wierzy w wolną Irlandię, Michael broni członków IRA. Rodzi się między nimi uczucie. Uczucie niemożliwe. Michael jeszcze na dokładkę jest żonaty, a jednak ona i on zanurzają się w sobie, a ich związek może ich kosztować życie. Bomba pułapka, urządzenie zapalające, żelignit, nitrogliceryna, bomba benzynowa, kule gumowe, transporter opancerzony, internowanie, ustawa o specjalnych uprawnieniach, unioniści z Vanguardu.
Oto zasób słownictwa siedmioletniego dziecka w obecnych czasach. Słowem wstępu kilka słów o owym konflikcie, o którym jest mowa w powieści. Mamy tutaj lata 70., Irlandia Północna, to jest samo epicentrum konfliktu. Irlandia Północna jest ogarnięta właśnie konfliktem, który potocznie nazywany jest w historii Troubles, kłopoty. Mamy tutaj konflikt między mniejszością katolicką, która dążyła do połączenia Irlandii, zjednoczenia Irlandii, a większością protestancką, która dążyła do przyłączenia, by być częścią Zjednoczonego Królestwa. To właśnie prowadziło do walk, to prowadziło do zamieszek. IRA i UVF były dwoma organizacjami paramilitarnymi, które prowadziły zamachy, bombardowania, strzelaniny. Ofiary tego konfliktu liczone są w setkach, w tysiącach nawet, a podział i społeczny, i polityczny wciąż wpływa nawet dzisiaj na społeczność Irlandii. To właśnie te konsekwencje podziałów, to właśnie te konsekwencje tych najtrudniejszych wyborów. Brat przeciwko bratu, kto jest przyjacielem, kto jest wrogiem. I to, co moim zdaniem najbardziej rusza czytelnika podczas lektury Naszych win, to jest takie codzienne życie w sercu tego konfliktu właśnie. To, z jaką łatwością ludzie tutaj opisywani przyzwyczajają się do zagrożenia. Przyjmują potencjalne ryzyko śmierci jako coś naturalnego, jako coś, z czym muszą nauczyć się żyć. Mamy tego sąsiada, który co rano sprawdza właśnie swój samochód w poszukiwaniu możliwej bomby. Mamy tutaj, słuchajcie, dzieci, które neutralnym głosem cytują wczorajsze wiadomości. Mamy agresywne zaczepki, mamy kuksańce i podrywy od brytyjskich żołnierzy. Mamy łapanki na ulicach, mamy przeszukiwania, mamy zatrzymania. To jest niczym ten szum w tle, jako ten każdy kolejny dzień pośród właśnie tego konfliktu. Zakłopotanie, wstyd czy bunt to są problematyczne emocje. Lepiej się przyzwyczaić, bo to może kosztować życie. Lepiej ignorować panoszącą się przemoc, lepiej odwracać wzrok, nie zwracać niczyjej uwagi. Jeśli buntować się, to przynajmniej tak, żeby ten bunt zostawał gdzieś za tymi drzwiami tej zamkniętej sypialni. To jest straszny świat, to jest przerażająca rzeczywistość, to jest właśnie świat, w którym istnieją i z którym muszą się mierzyć bohaterowie naszych win. I to jakoś sobie radzić, to jakoś potrafi tutaj zdruzgotać serce. Dlatego, że słuchajcie, my jesteśmy świadomi, że uczucie naszych bohaterów również skazane jest na klęskę. Ale najgorsze jest to, że oni o tym wiedzą. No właśnie, słuchajcie, Nasze winy są debiutem powieściowym Louise Kennedy. Wcześniej tworzyła opowiadania. I takich debiutów warto jest, słuchajcie, wypatrywać w księgarniach ze szczególną uwagą. To proza dojrzała, to proza przemyślana, żadna z tego bajeczka. Tutaj mamy skupienie się na detalach, na szczegółach.
A jednocześnie mamy motyw, który bardzo dobrze znamy. Romeo i Julia, ta miłość przeklęta i oczywiście ci zwykli ludzie, zwykli ludzie uwikłani w pazury tej największej możliwej historii. Ich namiętności, ich bolączki, ich wstyd, ich poczucie winy, wszystko to w oparach unoszącej się wszechmocnej nienawiści. A wszystko to jednocześnie u Kennedy takie kameralne, takie zamknięte w konkretnej przestrzeni. Mamy tutaj konkretny czas i konkretnych bohaterów splecionych bardzo konkretnymi wyborami i konsekwencjami owych wyborów, których skutki zobaczymy w przyszłości. No i cóż, słuchajcie, w Wielkiej Brytanii Nasze winy Louise Kennedy zrobiły ogromne wrażenie na czytelnikach. To jest proza nagradzana, to jest proza doceniona na dokładkę. I zastanawiam się, czy w Polsce również historia zakazanej miłości katoliczki i protestanta w Irlandii Północnej lat 70. zrobi podobne wrażenie, ale mam nadzieję, że ta historia nie przejdzie niezauważona. Razem z wydawnictwem poznańskim Nasze winy Louise Kennedy do wygrania w naszym konkursie. Pytanie konkursowe bardzo proste. Z czym, z kim kojarzy Wam się Irlandia? Z czym, z kim kojarzy Wam się Irlandia? Swoje skojarzenia wrzucajcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się w opisie pod filmem, też w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Taki post pojawia się co kilka tygodni. To jest, kochani, jedna z najlepszych powieści tego roku, bez dwóch zdań. Dojrzała, poważna, bardzo konkretna i bardzo nakierowana historycznie. Oczywiście jest to proza ze względu na ten czas, o jakim mówi, bardzo specyficzna, bardzo charakterystyczna, ale jednocześnie bardzo interesująca dla czytelnika pod wieloma względami. Louise Kennedy pisze bardzo szczerze, pisze bardzo otwarcie. Pisze w taki sposób, że my jesteśmy bardzo blisko naszych bohaterów i przeżywamy wszystko, czego doświadczają. I to nie jest tak, że my się tutaj możemy spodziewać jakiegokolwiek happy endu. My wiemy, że to jest miłość skazana na klęskę i to jest w ogóle uczucie skazane na klęskę i cała ta historia jest skazana na klęskę. Dlatego, że Louise Kennedy niczego przed nami nie udaje i to jest w tej powieści właśnie najważniejsze. Ale miłość miłością, bo tak naprawdę dla mnie nie to jest najważniejsze w tej historii. To jest miłość w oparach śmierci, takiej panoszącej się śmierci. I właśnie w tych oparach, te opary przemocy, te opary konfliktu, ta codzienność naznaczona tym ryzykiem, naznaczona strachem, naznaczona bólem, wstydem, poniżeniem. Louise Kennedy opisuje to w taki sposób, No to naprawdę robi wrażenie i pozostawia po sobie wrażenie. Nasze winy. Literatura piękna, dojrzała powieść, piękna powieść i jedna z najpiękniejszych powieści tego roku. Tak myślę. Zwróćcie na nią uwagę, możecie również o niej poczytać na blogu Wielkiego Buka. Do zobaczenia. Pa, pa!